Deszcz padał już trzeci dzień z rzędu. Taki cichy, uporczywy deszcz, który nie grzmi, nie dramatyzuje, po prostu leje, jak gdyby niebo zapomniało, że może przestać. Potem wieczorami pole pachniało wilgotną ziemią i starym drewnem. Maciej stał przy oknie swojej kuchni, patrząc na drogę. Miał sześćdziesiąt dwa lata, szerokie ramiona i ręce zniszczone pracą, ale oczy miał jeszcze jasne. Takie, które widziały zbyt wiele i jednocześnie zbyt mało. Żył sam, od dwunastu lat. Odkąd żona odeszła, nie do miasta, nie do innego mężczyzny. Po prostu odeszła. Lekarz powiedział, że to było szybkie. Maciej zapamiętał tylko, że było niesprawiedliwe i puste. Od tamtej pory dom pachniał wilgocią i starym cukrem. Krzesła przy stole stały nieużywane. Pokój gościnny dawno stał się miejscem, w którym leżały stare gazety i przetwory, których nigdy nie otworzył. Ale tego wieczoru, tego mokrego, szarego wieczoru października, życie postanowiło wrócić. Nie głośno, nie teatralnie, po prostu przyszło z deszczem. Maciej wyszedł, żeby sprawdzić furtkę. Wiatr mocno szarpał latarenką, a droga była pusta jak zawsze. Ale wtedy gdzieś między sosną a starym kamieniem zauważył kształt. Najpierw pomyślał, że to ktoś zostawił worek z ziemniakami, potem, że to pies. A kiedy podszedł bliżej, kiedy deszcz opadł mu na czoło, a w gardle zrobiło się sucho, zrozumiał, że to człowiek, dziewczyna, może dwadzieścia lat, może mniej. Leżała na boku, mokra od stóp do głów. Włosy przykleiły jej się do twarzy jak czarny jedwab. Miała na sobie zniszczoną kurtkę, spodnie porwane na kolanach. I była blada, tak blada, że Maciej przez chwilę pomyślał, że już za późno. Ale wtedy otworzyła oczy i wyszeptała cicho, niemal jak dziecko. To będzie bolało, prawda? Maciej upuścił wszystko, co trzymał. Lampę, płaszcz. Ręce opadły mu bezradnie wzdłuż boków, bo w jej głosie było coś, czego nie słyszał od lat. Nie strach, nie prośba, tylko rezygnacja. Jakby wiedziała, co nadchodzi i już się z tym pogodziła. Dziecko, wydusił wreszcie, a głos drżał mu jak stara deska. Co ci się stało? Nie odpowiedziała, zamknęła oczy, a wtedy Maciej zrozumiał, że nie ma czasu. Podniósł ją, lżejsza niż siano, tak pomyślał, i zaniósł do domu. Do ciepła, do światła, do kuchni, która przestała być cicha. Zanim pójdziemy dalej, napisz w komentarzach, skąd oglądasz tę historię. Lubię wiedzieć, dokąd docierają takie opowieści.
Bo one nie są tylko moje, one są nasze. I nie chodzi tu o granice czy miasta. Chodzi o to, że gdzieś, w jakimś innym domu, ktoś też patrzy przez okno i zastanawia się, czy ktokolwiek zauważyłby, gdyby zniknął. I czasem wystarczy jedna wiadomość, żeby przypomnieć sobie, że nie jesteśmy sami. Położył ją na kanapie w salonie, zdjął jej mokrą kurtkę, przykrył kocem. Zapalił piec, zagotował wodę i czekał. Tak po prostu siedział przy niej, z kubkiem gorącej herbaty w dłoniach, patrząc, jak oddycha. Nie był lekarzem, nie znał się na medycynie, ale znał się na przetrwaniu. I wiedział, że jeśli zostawi ją teraz, nigdy sobie nie wybaczy. Po godzinie otworzyła oczy. Gdzie ja jestem? Spytała słabo. U mnie, odparł Maciej. W domu, który nie miał gości od dwunastu lat. Spojrzała na niego długo, jak gdyby próbowała rozszyfrować, czy może mu ufać. Jej oczy były ciemne, zmęczone, ale nie martwe. Nie jeszcze. Nie musiałeś, powiedziała cicho. A jednak musiałem, odparł Maciej, bo inaczej nie mógłbym zasnąć. Przez chwilę była cisza. Tylko deszcz bębnił o dach, a w piecu trzeszczało drewno. Potem ona wyszeptała, nazywam się Hanna. Maciej, odparł wyciągając rękę. Bardzo mi miło, Hanna, pomimo okoliczności. Wzięła jego dłoń w swoją, zimną, małą, wątłą i uścisnęła ją, jak gdyby była jedynym punktem zaczepienia w świecie. I wtedy, właśnie wtedy Maciej zrozumiał, że życie postanowiło wrócić. Nie pytając o zgodę, nie wyjaśniając zasad. Po prostu przyszło, przemoczone i kruche, i usiadło na jego kanapie, czekając, co zrobi. Pierwsze dni były trudne. Hanna niemal nie mówiła. Jadła, spała, siedziała przy oknie, wpatrując się w drogę. Czasem Maciej łapał ją na tym, że patrzy w stronę lasu z takim wyrazem twarzy, jakby chciała wrócić tam, skąd przyszła. Ale zawsze zostawała. Skąd jesteś? Spytał ją któregoś wieczoru, nalewając herbatę. Nie odpowiedziała od razu, tylko patrzyła na swoje ręce, jakby szukała odpowiedzi w liniach papilarnych. Znikąd, odparła w końcu. Z miejsca, którego już nie ma. Maciej skinął głową, nie naciskał. Wiedział, że niektóre historie trzeba opowiadać powoli, jak chleb, który rośnie nocą, niewidoczny, ale realny. A ty? Spytała cicho. Jesteś sam? Od dwunastu lat, przyznał. To długo. Czasem się nie liczy. Hanna uniosła wzrok i spojrzała na niego z taką uwagą, jak gdyby próbowała zrozumieć, jak to możliwe, że człowiek może przetrwać tyle lat w samotności. Maciej nie odpowiedział. Po prostu dolał jej herbaty i wrócił do swojego krzesła. Ale późnym wieczorem, kiedy oboje milczeli, ona powiedziała nagle: Dziękuję, że nie spytałeś. O co? Dlaczego leżałam w deszczu? Dlaczego nikt mnie nie szukał? Dlaczego pozwoliłam, żeby mnie znalazłeś? Maciej spojrzał na nią w świetle lampy. Była młoda, krucha, ale w jej oczach dostrzegł coś, czego nie spodziewał się zobaczyć. Staroć duszy. Taką, która nie liczy się w latach. Każdy ma prawo do czasu, odparł cicho. Do chwili, w której gotowy jest mówić. Hanna spuściła wzrok, ale Maciej widział, że coś w niej pękło. Nie boleśnie, nie tragicznie, po prostu cicho puściło, jak lód, który wreszcie zaczyna topnieć. Dni przemieniły się w tygodnie. Hanna pomogła Maciejowi przy domu. Robiła małe rzeczy. Zmywała naczynia, podlewała kwiaty, ścierała kurze z półek. Nie musiała, ale robiła to, jak gdyby potrzebowała zajęcia, jak gdyby cisza była zbyt głośna. Maciej nauczył ją, jak rozpala się piec, jak przygotowuje się siano na zimę, jak naprawia się płot, zanim wiatr go przewróci. Nie mówili wiele, ale byli razem. I to wystarczało. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieli przy stole, Hanna spytała: Boisz się, że ktoś za mną przyjdzie? Maciej odłożył łyżkę. Powinien? Nie wiem, odparła cicho. Może tak, może nie, ale bałam się zapytać. Nie jestem człowiekiem, który się boi nieznajomych, odparł Maciej. Jeśli ktoś przyjdzie, porozmawiamy, ale nikt nie zabierze cię stąd, jeśli tego nie chcesz. Hanna uniosła wzrok, a w jej oczach błysnęły łzy. Nie popłynęły, po prostu były. Nie pamiętam, kiedy ostatnio ktoś dał mi wybór, wyszeptała. Maciej nic nie odpowiedział, tylko wyciągnął rękę i położył ją na stole, otwartą dłonią do góry, dając jej czas, żeby zdecydowała, czy chce ją wziąć. I ona wzięła. To był mały gest, nic wielkiego, ale w tamtej kuchni, w blasku lampy, przy trzaskającym piecu, ten gest znaczył wszystko, bo to nie była tylko ręka, to było zaufanie. Pierwsze od bardzo, bardzo dawna. I w tym momencie Maciej zrozumiał, że Hanna nie jest już obcą. Jest kimś, za kogo warto zostać. Kimś, kto wrócił życiu sens. Minął miesiąc. Listopad przyszedł z mgłą i mrozem. Wieś zamarła pod cienką warstwą szronu, jakby natura owinęła ją kocem i powiedziała: odpocznij, nadejdzie wiosna. Maciej i Hanna wpadli w rytm, którego nie umieli nazwać, ale który czuł się właściwie. Budził się wcześnie, rozpalał piec, przygotowywał śniadanie. Ona wstawała chwilę później, zawsze cicho, jak gdyby obawiała się, że jej obecność to nadużycie. Nigdy nie było. Razem jedli, razem pracowali. I choć dni były krótkie, a noce długie, żaden z nich nie czuł już tej samotności, która jeszcze miesiąc temu wypełniała dom jak niewidzialny dym. Ale pewnych rzeczy Hanna nadal nie mówiła.
Maciej to czuł, widział w jej wzroku coś nieokreślonego, jakby za każdym razem, gdy zaczynała się otwierać, natykała się na niewidzialny mur. I choć chciał pomóc, wiedział, że nie może. Niektóre mury człowiek musi zburzyć sam. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieli przy piecu, a wiatr wycie na dworze, Hanna odezwała się nieoczekiwanie. Maciej, dlaczego mnie wtedy zabrałeś? Podniósł wzrok z nad książki. Nie czytał jej tak naprawdę, po prostu trzymał ją w rękach, bo było to lepsze niż gapiące się w ścianę. A bo byłaś tam, odparł prosto. Ale mogłeś po prostu wezwać pomoc, zostawić mnie z lekarzem, z kimś, kto wie, co robić. Mogłem, przyznał, ale nie zrobiłem tego i nie żałuję. Hanna zamilkła, wpatrując się w ogień. Potem powiedziała coś, co zabrzmiało jak wyznanie, nie jak pytanie. Ja też nie żałuję, że pozwoliłam się znaleźć. Maciej odłożył książkę, bo to zdanie zmieniło wszystko. Nie było już mowy o przypadku, o zbiegu okoliczności. To było przyznanie, że oboje wybrali to, co się stało. Hanna, zaczął ostrożnie, nie musisz mi mówić, co się stało, ale jeśli kiedykolwiek będziesz chciała, jestem tu. Przez chwilę milczała, potem skinęła głową i choć tego wieczoru nie powiedziała więcej, coś między nimi zmieniło się nieodwracalnie, jakby pierwszy kamień właśnie został usunięty z tego muru. Tydzień później, podczas śniadania, Hanna zaczęła mówić. Nie głośno, nie teatralnie, po prostu opowiadała, jak gdyby mówiła o czymś odległym, ale Maciej słyszał każde słowo, jakby było wyryte na sercu. Mieszkałam w mieście, zaczęła, z człowiekiem, który mówił, że mnie kocha. Przez dwa lata myślałam, że tak właśnie to wygląda, że miłość to coś, co boli, że jeśli bolą, to znaczy, że ci zależy. Maciej zacisnął palce na kubku. Ale potem zdałam sobie sprawę, że ból to nie dowód miłości, ciągnęła. To znak, że coś jest nie tak. I kiedy w końcu znalazłam odwagę, żeby odejść, on nie pozwolił. Nie fizycznie. Po prostu sprawił, że uwierzyłam, że nie mam dokąd pójść. Że nikt mnie nie zechce, że nie przetrwam sama. Maciej poczuł, jak ściśle mu się gardło, bo słyszał te słowa wcześniej. Nie od niej, od innych, od kobiet, które przyszły do lekarza jego żony, kiedy jeszcze żyła. Słyszał je szeptać te same zdania w poczekalni, zakrywając siniaki i przepraszając za wszystko. Ale odeszłaś, powiedział cicho. Hanna podniosła wzrok i skinęła głową. Pewnej nocy po prostu wyszłam. Zabrałam tylko kurtkę i trochę pieniędzy i szłam, dopóki nogi mnie niosły, a potem przestałam. Nie pamiętam dokładnie dlaczego. Może byłam zmęczona.
Może po prostu przestałam wierzyć, że jest sens. Ale przeżyłaś, dodał Maciej, bo ty mnie znalazłeś, odparła. I tym razem łzy popłynęły. Maciej wstał, podszedł do niej i przyklęknął przy krześle, patrząc jej prosto w oczy. Hanna, słuchaj mnie uważnie. To nie ja cię uratowałem. Ty uratowałaś siebie. Ja tylko byłem w odpowiednim miejscu o odpowiednim czasie. Ale odwaga, żeby wyjść, to była twoja. Hanna ukryła twarz w dłoniach i płakała. Po raz pierwszy od tamtej nocy, kiedy leżała w deszczu. Płakała, jak gdyby przez miesiąc trzymała wszystko w środku, a teraz wreszcie mogła puścić. Maciej nie mówił nic więcej, tylko trzymał jej dłoń i pozwolił jej płakać. Bo wiedział, że czasem słowa nie są tym, czego potrzeba. Czasem wystarczy czyjaś obecność i wiedza, że nie jesteś sam. Po tym dniu coś się otworzyło. Hanna zaczęła mówić więcej. Nie o przeszłości, o tym, co teraz, o tym, co chce zrobić, gdzie chciałaby być, kim chce się stać. Maciej słuchał uważnie i po raz pierwszy od lat poczuł, że jego dom znowu żyje. Nie tylko istnieje, żyje. Pewnego popołudnia, kiedy wspólnie naprawiali furtkę, Hanna spytała: Maciej, czy ty wierzysz w drugie szanse? Podniósł wzrok z nad młotka. Wierzę, że życie daje nam tyle szans, ile potrzebujemy, odparł. Ale musimy chcieć je wziąć. A jeśli ktoś nie zasługuje? Spytała cicho. Każdy zasługuje na drugą szansę. Hanna, dopóki oddycha. Spojrzała na niego długo i wtedy uśmiechnęła się. Po raz pierwszy, odkąd tu przyszła. I to nie był mały uśmiech. To był uśmiech, który mówił: zaczynam w to wierzyć. Ale nie wszystko było łatwe. Czasem w nocy Maciej słyszał, jak Hanna chodzi po domu. Jak wstaje, staje przy oknie i patrzy w ciemność. Nie wiedział, czego szuka, ale nie pytał. Czasem wystarczy wiedzieć, że ktoś jest blisko. Pewnej nocy jednak nie wytrzymał. Zszedł na dół i zobaczył ją przy oknie, w koszulce nocnej i z kocem owiniętym wokół ramion. Nie śpisz? Spytał cicho. Potrząsnęła głową. Czasem trudno, je przyznała. Co ci przeszkadza? Cisza, odparła. Dawniej cisza była przestrzenią, w której czekałam na krzyk. Teraz nie wiem, jak jej słuchać inaczej. Maciej podszedł bliżej i stanął obok niej, patrząc w noc. Cisza nie musi znaczyć niczego złego, powiedział. Czasem cisza to tylko spokój, możliwość oddechu. Ale co, jeśli się boję, że to nie potrwa? To normalne, odparł, ale strach nie może decydować, jak żyjesz, bo wtedy wygrał. Hanna spojrzała na niego, a w jej oczach dostrzegł coś nowego. Determinację. Nie chcę, żeby wygrał.
Wyszeptała. To dobrze, odparł Maciej, bo właśnie przestałaś mu na to pozwalać. I wtedy, po raz pierwszy od bardzo dawna, Hanna poczuła coś, czego nie znała od lat. Nadzieję. Małą, kruchą, ale prawdziwą nadzieję. Grudzień był surowy. Śnieg przykrył pola grubą warstwą białości, a lód na drodze sprawiał, że rzadko ktoś przyjeżdżał. Ale w domu Macieja było ciepło, dosłownie i w przenośni, bo coś się zmieniło. Coś, czego nie dało się nazwać, ale czuło się w każdym kącie. Hanna przestała się bać. Nie całkowicie. Strach nie znika tak po prostu, ale nauczyła się z nim żyć. I co ważniejsze, nauczyła się żyć pomimo niego. Zaczęła gotować, nie dlatego, że musiała, ale dlatego, że chciała. Robiła zupy, piekła chleb, przygotowywała herbatę z suszonej mięty. Maciej patrzył na nią czasem i nie mógł uwierzyć, że to ta sama dziewczyna, którą znalazł w deszczu. Ta sama, która szeptała, to będzie bolało, prawda? Bo teraz Hanna żyła. Naprawdę żyła. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieli przy piecu, spytała: Maciej, co planujesz na wiosnę? Wzruszył ramionami. To samo, co co roku. Zaorać pole, posiać, czekać. A co jeśli będzie inaczej? Jak inaczej? Co jeśli tym razem nie będziesz sam? Maciej przełknął, bo to pytanie zawierało coś więcej niż słowa. Zawierało obietnicę, zawierało przyszłość. Nie spodziewałem się, że będę miał wybór, odparł cicho. Teraz masz, powiedziała Hanna. Jeśli chcesz, oczywiście. Maciej spojrzał na nią długo, a potem po raz pierwszy od dwunastu lat uśmiechnął się naprawdę. Chcę, ale życie, jak to życie, nie jest proste. Pewnego dnia, pod koniec grudnia, ktoś zapukał do drzwi. Maciej otworzył. Na progu stał mężczyzna, młodszy od niego, może czterdzieści lat, w eleganckim płaszczu, z twarzą zimną jak lód i spojrzeniem, które nie pozostawiało wątpliwości. To nie była kurtuazyjna wizyta. Dzień dobry, powiedział tamten. Nazywam się Robert, szukam Hanny. Maciej zamarł, ale nie otworzył drzwi szerzej. Kim pan jest? Kimś, kto powinien ją już dawno temu zabrać, odparł mężczyzna. Proszę mi ją oddać. Nikt tu nikogo nie trzyma, odrzekł Maciej spokojnie. Jeśli chce pan z nią rozmawiać, musi pan ją zapytać, ale nie będę jej zmuszał do niczego. Robert zacisnął szczękę. Ona należy do mnie. Ludzie do nikogo nie należą, odparł Maciej cicho, ale stanowczo. I wtedy za plecami Macieja pojawiła się Hanna, blada, ale stanowcza.
Robercie, powiedziała cicho, odejdź. Hanna, przestań, wracaj. Możemy o tym porozmawiać. Nie, odparła twardo. Nie mam ci nic do powiedzenia. Odeszłam i nie wrócę. Robert zrobił krok do przodu, ale Maciej zagroził mu drogę. Nie agresywnie. Po prostu stanął. Myślę, że powinien pan odejść, powiedział. To nie twoja sprawa, stary, warknął Robert. Stała się moją, kiedy znalazłem ją w deszczu, odparł Maciej spokojnie. I jeśli chce pan jej zrobić krzywdę, będzie pan miał ze mną do czynienia. Robert patrzył na niego długo, a potem spojrzał na Hannę i zobaczył coś, czego nie spodziewał się zobaczyć. Odwagę. Zmieniłeś się, powiedział, bo znalazłam miejsce, gdzie mogłam, odparła Hanna. Tam, gdzie nikt nie mówił mi, kim mam być. Robert zacisnął pięści, ale w końcu odwrócił się i odszedł. Kiedy drzwi się zamknęły, Hanna opadła na krzesło. Drżała, ale tym razem nie ze strachu, ze ulgi. To koniec, wyszeptała. To koniec, potwierdził Maciej, przytulając ją. Naprawdę koniec. I w tamtej chwili oboje wiedzieli, że przeszli, że pokonali to, co wydawało się nie do pokonania, bo prawdziwa siła nie tkwi w braku strachu. Tkwi w decyzji, by iść naprzód pomimo niego. Wiosna przyszła w marcu, śnieg stopniał, pola obudziły się, a w powietrzu czuć było świeżość. Maciej i Hanna zaorali ziemię razem. Po raz pierwszy od lat Maciej nie pracował sam. I choć było to ciężkie, czuł radość, bo wiedział, że nie jest już tylko starym rolnikiem, który przetrwa kolejny sezon. Był kimś, kto znowu ma sens, kto znowu ma rodzinę. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieli na progu i patrzyli, jak zachodzi słońce, Hanna powiedziała cicho: wiesz, co pomyślałam? Kiedy tamtej nocy leżałam w deszczu? Maciej pokręcił głową. Pomyślałam, jeśli teraz umrę, to chociaż było cicho, bo przez tyle lat było tak głośno, tyle krzyków, tyle bólu, a w tamtej chwili była tylko cisza. I to wydawało mi się piękne. A teraz? Spytał Maciej. Teraz wiem, że cisza może być piękna, ale życie jest piękniejsze. Maciej uśmiechnął się. To dobrze, powiedział, bo cieszę się, że zostałaś. Hanna wzięła jego dłoń. Ja też. I w tamtej chwili, w blasku zachodzącego słońca, oboje wiedzieli, że to nie był koniec. To był początek. Początek czegoś, co miało sens. Czegoś, co było prawdziwe. Bo czasem życie przychodzi z deszczem. Czasem jest przemoczone, kruche i przestraszone, ale jeśli dasz mu szansę, jeśli wyciągniesz rękę, może stać się czymś pięknym. I Maciej z Hanną właśnie to zrobili. Dali sobie nawzajem szansę. I to zmieniło wszystko.
Zanim odejdziesz, chcę podziękować, że byłeś tu ze mną, że słuchałeś nie tylko słów, ale i ciszy między nimi, tej, która mówi więcej niż zdania. Jeśli oglądasz to późno w nocy, a wiem, że wielu z was tak właśnie robi, proszę, zadbaj o siebie. Odpocznij, gdy będziesz tego potrzebował. Śpij dobrze. Te historie będą tu jutro i pojutrze. One nigdzie się nie wybierają. Czasem jeden gest współczucia może zmienić czyjeś życie. To jest prawdziwa siła polskich pól, nie w konflikcie, ale w decyzji, by się podnieść, gdy przychodzi pora. W wyborze dobroci zamiast obojętności. W byciu tym, kto się zatrzymuje i pomaga, nawet gdy zima jest surowa. Bo w końcu, mój przyjacielu, nie jesteśmy mierzeni tym, co mówimy, ale tym, co robimy, gdy nikt nie patrzy. Tym, jakie decyzje podejmujemy, gdy najłatwiej byłoby się odwrócić. Dbaj o siebie, mój przyjacielu.